Wojciech Leja urodził się 13 listopada 1870 roku w Podczerwonem jako dziesiąte dziecko Andrzeja Lei, syna Macieja i Kunegundy z domu Iwan i Anny z Bielańskich, córki Macieja i Reginy z domu Olszowska z Czarnego Dunajca. W 1888 roku Wojciech Leja za zgodą ojca opuścił rodzinną wieś i powędrował do Krakowa, czy to za chlebem, czy z myślą do wstąpienia do zakonu. W miejskiej ogrzewalni Wojciech spotkał brata Alberta i osobiście przez niego został przyjęty do zgromadzenia. Uroczystość obłóczyn brata Witalisa, bo takie imię przyjął Wojciech Leja, odbyła się 29 czerwca 1888 roku. Pobożny młodzieniec pomagał bratu Albertowi, tkając sukna i koce dla bezdomnych. Był też opiekunem, magistrem nowych braci wstępujących do zgromadzenia. Pomimo ogromu pracy, brat Witalis kilka razy przyjeżdżał do domu w towarzystwie brata Alberta. Wraz z bratem Witalisem do zgromadzenia Albertynów wstąpił Maciej Fit, brat Anioł z Czarnego Dunajca i Jan Masny, brat Leon z Podczerwonego. Gdy hrabia Zamojski wyraził chęć ofiarowania Albertynom gruntu pod budowę pustelni na Kalatówkach koło Zakopanego, brat Albert wybrał się z bratem Witalisem na Podhale, by spotkać się z hrabią. Po pomyślnym załatwieniu sprawy pierwsza szóstka braci z bratem Witalisem na czele opuściła monastyrek i udała się na plac budowy na Kalatówkach. Było to na przełomie 1897-1898 roku. Ciężka praca, często ponad siły, spowodowały wyniszczenie organizmu i gruźlicę u brata Witalisa. Brat Albert, widząc chorobę swojego pomocnika, umieścił go w szpitalu sióstr sercanek na Gładkim i często go tam odwiedzał. Brat Witalis zmarł 21 grudnia 1901 roku około godziny 18. Przeżył 31 lat. Został pochowany w Zakopanem na Pęksowym Brzyzku.
Akt nadania imienia. <clears throat> Uchwałą nr 9/94 2019 roku Rada Gminy Czarny Dunajec z dnia 24 czerwca 2019 roku uroczyście nadaje Szkole Podstawowej pod Czerwonem imię brata Witalisa Wojciecha Lei.
Przekazujemy ten sztandar jako symbol najwyższych wartości, honoru i tradycji, symbol wspólnych dążeń społeczności szkolnej i lokalnej dla dobra dzieci.
Przyjmując ten sztandar, wyrażam serdeczne podziękowanie za tak cenny dar. Pragnę zapewnić, że zawsze będę strzec wartości, które są i będą fundamentem pracy naszej szkoły.
My, uczniowie Szkoły Podstawowej imienia Brata Witalisa Wojciecha Lei w Podczerwonem, w obecności naszych rodziców, nauczycieli i zaproszonych gości, naszej ojczyźnie, patronowi i Tobie, szkoło, uroczyście ślubujemy zdobywaną wiedzę i umiejętności jak najlepiej wykorzystywać w codziennym życiu.
Ślubujemy.
Strzec wiernie honoru szkoły, sumienną pracą i nauką rozsławiać jej imię.
Ślubujemy.
Być dobrym Polakiem, być wiernym tradycji naszego kraju, szanować język i kulturę ojczystą.
Ślubujemy.
Uczyć się mądrości, miłości i wrażliwości na drugiego człowieka, biorąc za przykład naszego patrona Albertyna, brata Witalisa.
Ślubujemy.
Kochać swoich rodziców, szanować nauczycieli, być przyjaznym wobec każdego człowieka.
Ślubujemy.
Dochować wierności sztandarowi szkoły.
Ślubujemy.